Cześć, z tej strony Amik. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o mykobakteriozie. Ponieważ niestety miałem do czynienia z tą chorobą, chciałem podzielić się z wami moimi przeżyciami oraz pokazać wam kilka zdjęć, jak przebiegała u mnie choroba oraz powiedzieć wam. Ale zanim do tego przejdę, chciałem posłużyć się pewnym artykułem, do którego link macie w opisie. I na początku powiem wam, co to jest mykobakterioza. A więc jest to choroba bakteryjna. Pałeczki wywołujące ją są odporne na wiele czynników środowiskowych, jak wahanie temperatury oraz pH. Niskie, ale też wysokie wartości. Bakterie dzielą się powoli, przez co rozwój choroby nie jest gwałtowny, a ich przeżywalność przetrwalnikowa wynosi do trzech miesięcy albo i dłużej. Z uwagi na zbyt późną diagnozę i stopień zaawansowania choroby, jest ona jedną z najbardziej śmiertelnych i niebezpiecznych chorób. W początkowej fazie choroba przebiega praktycznie bezobjawowo. Z czasem zakażenie postępuje, atakowane są organy wewnętrzne, tworzą się na nich szaro-białawe ziarnianki powodujące obrzęki tych narządów. Układ kostny, deformacji ulega kręgosłup ryby. Próby leczenia są z reguły nieskuteczne, a nie tylko chore z widocznymi objawami ryby są zagrożeniem. Potencjalne zdrowe, bez widocznych objawów mogą okazać się nosicielami pałeczek i być źródłem zakażenia, lub choroba uaktywnić może się w nich po dłuższym czasie. Pałeczki często przebywają w organizmie żywiciela w fazie uśpionej. Mykobakterioza przenoszona jest także przez matkę na potomstwo. Objawy: utrata ubarwienia skóry, postrzępione płetwy, rozdęcie w okolicach brzucha, uszkodzenie i wypadanie łusek, wyczeszcz oczu, ryba wisi w toni wodnej, a jej ogon drga, deformacja kręgosłupa, wychudzone ciało, brak apetytu, apatia i białe guzki. To są właśnie to, co wam przeczytałem, podzieliłem się to z artykułem, do którego właśnie link macie w opisie. Resztę, jak zwalczać, jak leczyć rybę, możecie poczytać właśnie w tym artykule, do którego zamieszczam link w opisie. A więc co? Teraz może przejdę do tego i pokażę wam dwie fotki, zdjęcie, zanim ta choroba była. Jak widzicie, teraz powinno wam się ukazać zdjęcie mojego akwarium na początku. No nie przypomina ono kompletnie tego akwarium, które jest teraz. Jest tam kompletnie właśnie korzeń, kamień, dużo ryb pływa. Teraz powinien wam się wyświetlić zdjęcie glonojada dużego. Jak widzicie, jest on duży już, wokół niego też pływają ryby. Jest on odchowany, więc nie ma możliwości, że padł tak jakby przez jakąś ten, tylko właśnie przez tą mykobakteriozę. A więc co? No to przejdę do tego, jak właśnie mykobakterioza u mnie się tak jakby powstała. Przez co dokładnie.
Podejrzewam, że po prostu kupowałem ryby u nieodpowiedniego sprzedawcy, u którego właśnie e, wówczas właśnie jeszcze też nie stosowałem kwarantanny ryb. Teraz, jak widzicie, mam mały zbiornik obok, którego możecie, mogliście zobaczyć. Teraz trzymam tam narybek, ale na pewno jak narybek urośnie w ogóle, to i będę chciał nowe ryby kupić czy coś, to właśnie będę tam trzymał ryby na kwarantannę. Szkoda, że wcześniej tego nie robiłem, ale tak jak wam mówię, ryby na kwarantannę muszą być po prostu trzymane, bo jak nie trzymacie ryb na kwarantannie, to właśnie może doprowadzić to do jakiejś choroby. U mnie właśnie była to mykobakterioza, niestety. Jest to straszna choroba, wywołana właśnie przez te pałeczki, jak przeczytałem wcześniej. No, ryb miałem w tamtych zdjęciach, co wam pokazałem przed chwilą. Może ich tam było, nie wiem, pływało z trzydzieści. Jeszcze nie wiedziałem, że mam taką chorobę, więc dokupywałem ryby, bo myślałem, że to no po prostu były jakieś słabe, albo po prostu nie wiedziałem, może chore na, na ten, ale nie spodziewałem się, że będzie to taka, że tak powiem, straszna choroba. Hmm. No ale niestety, teraz pokażę wam po yy, wyparzeniu korzenia, umyciu wszystkiego, wymianie podłoża, yy, wywaleniu wszystkich roślin, yy, czy wyczyszczeniu filtra, pod, pod wrzątkiem były czyszczone nawet chyba gąbki, wszystko było wymyte dokładnie, czyszczone. Praktycznie akwarium od zera. I teraz właśnie widzicie akwarium, które jest praktycznie puste. Zostało tam sześć ryb tylko. Bo wszystko po prostu wyciągłem i w ogóle. Jednak i tak i tak były one chore i do teraz, jak widzicie tutaj, został tylko ten czerwony mieczyk, uchował się z tych wszystkich tam sześciu ryb, które były pokazane. Czy siedmiu, jakoś tak. Teraz też macie zdjęcie, pokażę wam. Jak widzicie, jest to molinezja, jest ono bardzo słabej jakości, ponieważ tak jakby zrobiłem to zdjęcie kiedyś, ale nie, nie wiedziałem, że będę nagrywał na YouTube, dlatego po prostu ją po jakimś czasie usunąłem. Później chciałem odzyskać ją specjalnym programem, ale niestety jest ono słabej jakości właśnie dlatego. Ale jak widzicie, ryba jest strasznie wychudzona. Hmm. Objawy właśnie też już czytałem, jakie ten przez mykobakteriozę są. No, jest to coś strasznego, powiem, co nie? I no, nie spodziewałem się, nikomu nie życzę, żeby ta choroba po prostu się pojawiła. Bo jak widzicie, praktycznie cała obsada padła mi od zera i musiałem po prostu wszystko na nowo. Tak jak już mówiłem po, przed chwilą, że wszystko wyczyściłem, dałem nowy ten i w ogóle.
Eee, niestety właśnie tylko czerwony mieczyk wykaraskał się z tej choroby. Reszta ryb padła. Następowało to naprawdę w bardzo szybkim tempie, bo minęło może, znaczy w bardzo szybkim tempie, no codziennie praktycznie padała mi jedna ryba. Nie wiedziałem, co robić, bo tak jak mówię, zrobiłem już wszystko, walczyłem. A najlepszym sposobem, gdybym wiedział, to właśnie mieć osobny zbiornik i tam po prostu przełożyć nasze ryby i tam je po prostu, że tak powiem, leczyć. To jest chyba jedyna opcja właśnie, żeby po prostu ten... Ja trzymałem moje ryby właśnie, cztery, one ich to cztery się tylko uchowały niestety. Trzymałem je po prostu w pojemniku takim jak jest od karmy dla psa, ponieważ nie miałem drugiego akwarium, a to akwarium, tak jak mówię, było już całe tak jakby no choro-, chorobą, tą mykobakteriozą, dlatego, dlatego te potencjalnie zdrowe ryby, bo chore ryby, które już widać u nich objawy, są już praktycznie no, niemożliwe do wyleczenia, więc tylko ryby, które są potencjalnie zdrowe, odłowiłem i próbowałem je ratować, żeby po prostu ten, no i niestety właśnie tylko przeżył ten czerwony mieczyk. Cała obsada padła mi praktycznie. Było to może około czterdziestu ryb, więc no powiem wam szczerze, że masakra z tą chorobą. Mm. No, więc teraz może też pewnie, jak widzicie, teraz mam takie akwarium, wszystko jest na razie ok. Mm, ale mówię wam, mykobakterioza, coś strasznego, straszna choroba. Może jeszcze teraz umieszczę kilka fotek, albo yy, pokaz-, żeby pokazać wam, yy, jak wygląda właśnie mykobakterioza u ryb, albo jak wyglądało moje akwarium później, po, po mykobakteriozie, yy, jak, jak sobie dawałem radę. No jak widzicie, teraz wszystko w akwarium jest w porządku. Yy, w mykobakterioza już jej nie ma, na całe szczęście, ale było to coś strasznego. Nie wiedziałem kompletnie, tak mówię wam, jak ją leczyć. Robiłem po prostu wszystko. Wszystko, wszystko, wszystko. Masakra choroba, nikomu nie polecam. No jest to filmik taki, bo chciałem wam właśnie przedstawić z mojego doświadczenia, jak to przebiegało oraz jak ja to po prostu, wy-, no ryb nie wyleczyłem. Całe akwarium po prostu było myte praktycznie od zera. Choćby nowy zbiornik, bo jak widzicie tamten poprzedni, a ten różni się no dość mocno. Więc no. Myślę, że to będzie na tyle, że wam mniej więcej wyjaśniłem, jak przebiega właśnie ta mykobakterioza. Najlepszym sposobem jest właśnie oddzielenie tych potencjalnie zdrowych ryb od tych chorych, bo gdy chore są już ryby, to już, to już nie było szans na wyleczenie. No niestety właśnie mykobakterioza yy, Zabiła mi praktycznie czterdzieści ryb, wyeliminowała całą obsadę, można byłoby powiedzieć. Pozostała jedna z czterdziestu ryb, czyli możecie sobie wyobrazić, no trzydzieści dziewięć ryb może padło, nie? Więc naprawdę coś strasznego. Nie, nie byłem po prostu bezradny z tą chorobą. Mam nadzieję, że nigdy takie coś mi się już nie powtórzy. Po prostu nie wiedziałem, co robić. Tym bardziej, że dopiero zaczynałem z akwarystyką i było to tak szybko. Nie, tak jak mówiłem już wcześniej, że dokupywałem ryby, bo myślałem, że to ten u nieodpowiedniego sprzedawcy. No podejrzewam właśnie, że to przez to ryba musiała być zarażona i zaraziła mi całą obsadę i wszystko padło. No szkoda. No ale co zrobić, nie? Niestety. Tak, tak po prostu było. No więc co? Ja myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku. Więc trzymajcie się, hej!